No, dzień dobry wieczór. <clears throat> Trochę niespodziewanie, ale muszę przyznać, że nie mogłem wytrzymać w takiej ciszy medialnej, chociaż ten rok, jeśli chodzi o <clears throat> konsekwencje zdrowotne dla mnie jest no, do tej, do tej pory niezbyt sprzyjający, ale pominę ten okres, nie wytrzymałem, musiałem się tutaj jakby uruchomić swoją audycję i to odcinkiem specjalnym Głos Frankowicza. <clears throat> Od miesiąca nie pokazywała się audycja na, na, w mediach społecznościowych. Ja w tym czasie no, przebywałem na dłuższy okres w szpitalu, teraz jestem w okresie poszpitalnym, ale z uwagi na to, iż jutro, przynajmniej dla mnie, jako Frankowicza, czyli dla pozostałych Frankowiczów, ja zadam pytanie, czy mnie słychać i widać, bo nie mam w tej chwili tu podglądu. Nie mam też tutaj żadnego od was. No trudno, będę jechał na żywca tak jak to jest. Przepraszam za późną porę, ale wcześniej nie miałem informacji z sądu, bo jutro ma być rozprawa w mojej sprawie fran- frankowej. W Wydziale dwudziestym ósmym, czyli tak zwanym frankowym w Warszawie, ulica Przyokopowa, Sąd Okręgowy, Warszawa, godzina ósma czterdzieści, rozprawa zdalna. Tak jak była informacja jeszcze pierwszego grudnia, kiedy relacjonowałem przebieg tamtej wokandy z tamtego czasu. Rozprawa zdalna, więc zaproszenie, link jest, dopiero powstał chyba z dwie godziny temu, został wygenerowany, coś koło dwudziestej, czyli trzy godziny temu.
i przekazany uczestnikom sprawy, natomiast to nie wymaga jakiegoś specjalnego zezwolenia, czy jakiegokolwiek innego zezwolenia. Więc ja ze swojej strony, jako strona w sprawie, zapraszam chętnych do udziału w rozprawie zdalnej. Tutaj w opisie będziecie mieli link do, za pomocą programu Teams Microsoftu. Jest link. Jeśli będzie coś trzeba, to ja umieszczę, bo mam tutaj jeszcze kod dostępu, ale nie wiem, czy to jest kod dostępu dla strony, czy to może być dla publiczności, bo wy jako zgłaszający się na ten link i do rozprawy zdalnej będziecie traktowani jako publiczność i tak to należy przedstawić. Oczywiście można jeszcze, żeby to, jeśli biurokracji dać się zadowolić, taki, żeby doznawała jakichś orgazmów biurokratycznych, to można przesłać mailem do, na adres boi. No, przepraszam, małpa. Hmm, ha, miałem gdzieś tu na kartce zapisane, ale ewentualnie dorzucę, dorzucę do opisu na YouTubie, bo tam mogę swobodnie wysyłać na grupy. Natomiast Facebook zrobił tutaj jakiś przekręt i uniemożliwia naszemu oprogramowaniu dostęp do grup facebookowych. W związku z tym odpada ta, te kanały. Ja mogę nadawać na swoją, na swoje strony bądź na swój profil i stąd idzie to na mój profil i na T V Frankowicze na YouTubie. Ja to później prze, przekieruję na, na grupy facebookowe, ale póki co nadaję to w ten sposób. I ja Was zapraszam chętnych jutro, czyli dwudziestego piątego kwietnia w godzinach przedpołudniowych, a konkretnie ósma czterdzieści jest rozprawa w moim, dotycząca mojej tak zwanej umowy przekształconej ze złotówkowej na frankową. Według zapowiedzi na ostatniej rozprawie sędzia przewiduje nawet możliwość wydania wyroku, gdyż wszystkie czynności poza jeszcze opinią biegłego z zakresu rachunkowości, którą sobie sąd postanowił, że, że wdroży, chociaż ja nie widziałem postanowienia w tej sprawie. Postanowienie było jeszcze wcześniej, kiedy, kiedy materiały, dokumentacja i pozwy były na poziomie sądu rejonowego w Piasecznie, ale sąd rejonowy jakby chciał się pozbyć problemu, odesłał je bez uzasadnienia prawnego, tak, tylko na wniosek strony bankowej odesłał do Wydziału Frankowego. I stało się to w lutym dwudziestego drugiego roku, czyli to już jest dwa lata temu.
Na skutek interwencji mojej, czyli zażalenia na, na przewlekłość postępowania, szybciutko znaleziono termin rozprawy i ona się już odbyła w zeszłym roku, gdzie e, przesłuchiwany byłem jako świadek w sprawie oraz strona bankowa, która za dwie osoby też e, wstawiła jako świadków w, w, ze swojej, od swojej strony. Tak? Ta część przesłuchania, gdzie były świadkowie strony bankowej, była niejawna, tak sobie zażyczyła strona bankowa, a pozostała część była jawna i, i jest opublikowana, jest dostępna w mediach społecznościowych, również na T V Frankowicze, kanały YouTube, kanały facebookowe. Jest dostępna, ja udostępniałem jeszcze tego samego dnia po rozprawie. No więc jeszcze raz przypomnę, zapraszam Was na jutro. Być może zapadnie wyrok w dość specyficznej kategorii spraw frankowych, a więc tych hybrydówek, tak przekształconych. To strona bankowa najpierw złożyła pozew w dziewiętnastym roku, który został odrzucony najpierw, z jakieś formalne braki powtórzone i, i pozew ich został przyjęty w dwudziestym pierwszym roku w sądzie rejonowym jako dwudziestym, przepraszam, dwudziestym roku. E, puszczono to jako formę nakazową i chciano uzyskać tak lekkim trybem, w lekkim trybie pieniążki ode mnie. Ja złożyłem sprzeciw i dodatkowo jeszcze po tym, kiedy został uruchomiony już normalny tryb dla roszczeń bankowych, złożyłem pozew wzajemny i od tej pory, czyli w dwudziestym drugim, dwudziestym pierwszym roku, bo taką, tak, w dwudziestym pierwszym roku została w sądzie rejonowym nadana sygnatura, wyznaczono sędziego. Pani sędzia po jednej, dwóch rozprawach króciutkich, gdzie padł w drugiej, przepraszam, wniosek pełnomocnika bankowego o przeniesienie materiałów do sądu okręgowego. Od tamtej pory, czyli od lutego dwudziestego drugiego, jest to w sądzie okręgowym. Ja skorzystam jeszcze z tej okazji, no, oprócz tego, aby w odcinku specjalnym, to króciutko, bo to jeszcze nie chcę zajmować wam czasu, a troszeczkę ewentualnie się przygotuję, chociaż wyznaczyłem pełnomocnika dodatkowego, bo z uwagi na stan zdrowia ja, gdyby była rozprawa gdzieś stacjonarna, na pewno bym się tam nie udał. Niestety jeszcze jestem w takiej formie, że, że nie mogę, jakiś wysiłek musi być ograniczony, i... ale tu nie wytrzymałem raz, że <laughs> chciałem zaprosić Was przede wszystkim na tę rozprawę. Być może skorzystacie z niej, jeśli nie, no to trudno, poszukam innych, innych możliwości.
Zapowiadam, że no może jeszcze, może jeszcze w maju, jeśli poczuję, że, że będzie ta moja jakby eksploatacja, czy wysiłek podniesiony nie będzie mi szkodził, to mam ciekawe materiały, zbieram. Nie będę ujawniał zakresu, natomiast to, co do tej pory starałem się przeanalizować wstępnie, chociaż to już trudno powiedzieć o wstępnym, wstępnej analizie. Analiza idzie jakby głębiej <clears throat> i przedstawia stan sytuacji sądownictwa w zakresie frankowych umów na terenie Polski, w sądach powszechnych. Zapowiadam naprawdę rewelacyjne rzeczy. Analiza trwa. Ja z tego syntetyzuję jakiś artykuł, publikację, którą postaram się udostępnić. Materiał oparty na czysto faktach, czyli liczbach, liczbach, które nie podlegają dyskusji, bo są oficjalnymi liczbami, nie są gdzieś wyciągniętymi z zakamarków, tylko są ogólnie dostępnymi, a przynajmniej powinny być ogólnie dostępne i tu też moja uwaga, i to się znajdzie w też w analizach i we wnioskach. Mimo że powinny być to, zdarza się, że nie ma i to w sposób tak bezczelny i, i naprawdę dziwaczny, można powiedzieć dziwaczny, no niewyobrażalny, że to tak może być z, z dokonane lub brak dokonania czynności, które są obowiązkiem, natomiast nie zostały wykonane. Pieniądze pobrane za pracę, która nie została wykonana. W związku z tym, jak to można nazwać? No ale o tym Państwo dowiecie się po tym, jak te materiały zostaną do końca zebrane, przeanalizowane, zweryfikowane oczywiście, bo żeby tam nie było błędów, bo na razie błędy tam nie znajduję, ale, ale jak zwykle statystycznie gdzieś ten błąd musi wystąpić, no trzeba to przejrzeć. I to nie tylko ja sam, bo samemu najtrudniej je znaleźć, natomiast ktoś z zewnątrz i taka prośba też, znaczy ja mam osoby, które te korekty dokonają, ja to się nie obawiam, ale materiał będzie sprawdzony, zweryfikowany, natomiast komentarz już z góry przewiduję, że będzie no dosyć mocny, jeśli to można tak nazwać, a no ciekawy, tak, tak, ciekawy na pewno. I to by było na tą chwilę, jest, zbliża się godzina dwudziesta trzecia, nie chcę tutaj wam zabierać czasu.
A jeszcze tylko przypomnę, że to znaczy jutro od ósmej trzydzieści prawdopodobnie, a od ósmej czterdzieści na pewno ja zdalnie będę uczestniczył w tej rozprawie. Nie wiem jeszcze, jak przeprowadzę to technicznie. Na, niestety muszę to nadawać na swoim profilu facebookowym i na, na YouTubie i na grupie nie mogę bezpośrednio live'ować, no natomiast będzie to w późniejszym czasie już jakby z odtworzenia na grupach facebookowych, czyli T V FRANKowicze, grupa na Facebooku i grupa FRANKowicze z umową przekształconą z P L N na C H F. Spodziewam się, że jeśli dojdzie do wyroku w dniu jutrzejszym, spodziewam się swojej osobistej i waszej wygranej, bo moja wygrana będzie też i waszą wygraną. Ja nie mam innego roszczenia, jak tylko nieważność całej umowy i nie dzielę tego na aneksy, sreksy czy inne tam, jak to do tej pory próbowano zamieszać, a szczególnie strona bankowa. Kilka lat temu było to nie do wyobrażenia, żeby to można było ze sobą zespawać, <laughs> połączyć. Dziwolągi jedne. Wszystko w aneksie zostało zmienione, wszystkie parametry kredytowe tak zwane zmienione. Są klauzule, które wykluczają działanie takiej umowy. No i po tych jeszcze wytycznych T S U E i również krajowych, które takie umowy z góry określają jako nieważne, albo przynajmniej tak, to, to, tak zalecają orzekanie w tych sprawach. Więc nie widzę innego rozwiązania. Ja nawet nie wstawia, nie wstawiłem do swojej modyfikacji pozwu um, żadnej innej ewentualności, żeby nie sprzyjać takim pomysłom nawet sędziom, że ja chcę coś innego. Ja chcę to, żeby było sprawiedliwie, zgodnie z prawem, zgodnie z linią orzeczniczą chroniącą konsumenta na terenie całej Unii Europejskiej, a my jeszcze póki co należymy, chyba że coś się zmieni w tej sprawie. I to by było na dzień dzisiejszy, mija, dochodzi piętnasta minuta, kończy się piętnasta minuta tej specjalnej audycji. Zapraszam jeszcze raz jutro na godzinę ósmą czterdzieści. Link jest w opisie. Jeśli czegoś zabraknie, to proszę, tutaj podam numer telefonu. Ja go będę To jest ten numer telefonu, ale jeszcze, jeszcze inaczej go wam pokażę. O, to będzie telefon w dniu jutrzejszym do studia. Będę miał przygotowany, gdyby ktoś tam dzwonił. Z tym, że w trakcie już, jeśli ta rozprawa zacznie działać, to nie będzie praktycznie możliwości rozmowy i ja go rozłączę dopiero, dopiero gdyby były jakieś przerwy, no to wtedy, kiedy, że aby nie przeszkadzać, tak? Ja oczywiście mogę tutaj mikrofonem, i prawdopodobnie spodziewajcie się, że będzie audycja ze studia na żywo. Być może bezpośrednio będę komentował, aby będziecie słyszeli, co się tam dzieje na sali. Tak się postaram, jeśli to technicznie będzie niemożliwe. Nie wiem, jeszcze nie próbowałem tego. Próbowałem w sądzie rejonowym i u, wtedy udostępniałem publiczności link do, do rozprawy i to się, to się udało. Z tym, że sędzia pytała się, co to są za osoby, które się łączyły do, do tej zdalnej transmisji i każda musiała się przedstawić, że ja jestem publicznością. Tam to jak się przedstawia, to tak jak chcecie się przedstawić, albo, albo nie musicie się przedstawiać, jesteście publicznością. Bylibyście traktowani jako publiczność. Jest dostęp ogólny, nie trzeba jakichś specjalnych przepustek, nie ma takich wymagań, ani tak dalej. I to chyba na dzisiaj wszystko. Ten telefon będzie działał przed rozprawą i w przerwach w rozprawie. A zobaczymy, jeśli w trakcie, no tak, aby nie, nie zakłócał a, transmisji, no to wtedy tak to ten, ten, ten telefon udostępnię i będzie można, ale nie wiem, czy jest sens rozmawiać, na jakieś es em esy czy coś, żeby podpowiedzieć. Ja na swoim profilu, jeśli będzie informacja potrzebna, na T V FRANKowicze na Facebooku też jakieś informacje postaram się umieścić. Zapraszam więc, to już jest za niecałe dziesięć godzin, tak. Także do zobaczenia, do usłyszenia w dniu jutrzejszym. Także jako, jako, jako uczestnik, z tym, że zaufany dla strony, czyli dla mnie, będzie Fundacja Adam Kłoszewski, która zresztą pomaga mi w realizacji, nagrywaniu i, i transmitowaniu tych audycji, między innymi tego odcinka specjalnego. Tak więc na zakończenie zapraszam Was jeszcze, abyście chociaż na tą kawę tutaj wspomogli fundację, bo ona nam no, pomaga w istotny sposób. Bez niej to w zasadzie no, byłoby to niewykonalne. Jeszcze raz, wspomagajcie Fundację Adam Kłoszewski, wspomagajcie Frankowiczów, uczestniczcie <clears throat> audycjach Głos Frankowicza, czyli zgłaszajcie się swój, swój udział, piszcie komentarze na czacie, swoje opinie, pytania i tak dalej. To macie do dyspozycji, co tylko żywnie się Wam spodoba. Nie będziemy tu robić żadnych nadzoru jakiegoś, chyba że, że coś będzie poza, poza taką typową ludzką, ludzkim dialogiem i tak dalej. Także do zobaczenia już jutro za kilkanaście godzin. Rozprawa dla mnie i dla Frankowiczów myślę, że istotna, ważna, szczególnie dla tych z przekształconymi umowami ze złotówkowych na, na frankowe. Do jutra, do zobaczenia, do usłyszenia.